W pewnym momencie oskarżony zadał uderzenie pięścią w twarz pokrzywdzonemu. W wyniku tego uderzenia pokrzywdzony upadł na takie betonowe podłoże, które prowadziło już do rzeki, a następnie wpadł do tej rzeki. Oskarżony, jak wyjaśnił, widział pokrzywdzonego, nawoływał go, znalazł jakiś kij i zamierzał podać go pokrzywdzonemu. Niemniej jednak, gdy pokrzywdzony znalazł się mniej, mniej więcej na wysokości mostu, oskarżony stracił go, już go nie widział, tak?
Po czym udał się do domu. Przez dwa dni pomagał rodzinie w poszukiwaniach Marcina G. Dopiero podczas przesłuchań na policji przyznał się i opowiedział, co wydarzyło się tej feralnej nocy. Ciało Marcina G. udało się odnaleźć dopiero jedenastego kwietnia. Adrian P. usłyszał w sumie trzy zarzuty: nieumyślnego spowodowania śmierci, posiadania niewielkiej ilości marihuany oraz udzielenia porcji marihuany dwóm kolegom. Grozi mu do pięciu lat więzienia. Jego proces rozpocznie się dziewiętnastego lipca. Będzie odpowiadał z wolnej stopy.